Hej, siemanko, yy, nagrywam od razu film po filmie. Jestem od razu jeszcze rozgrzany. Yy, pierwszy film wleci jutro o piętnastej trzydzieści pięć, a ja sobie na razie pogram dalej. I ten filmik wleci gdzieś koło szesnastej jutro. Wolę sobie zrobić więcej filmików i przynajmniej trzy zauploadować w jednym dniu niż... No co jest ze mną znowu nie tak? Ja jestem jakiś nietęgi czy co? Ech. Hmm, ktoś się zabił. Aj, coś mi laguje. Może chyba wiem dlaczego. O, granatę dostałem od pleców. I sam sobie walnąłem granatę od pleców. Dobra, leży. Chyba za bupy strzela. A, dostałem z tego. Ale jak to słychać ten bombardowanie, wiecie? Sorry. Może przeczekam, bo nie chcę zostać zbombardowany znowu. Dobra, chyba już się skończyło. Nie chce mi się ginąć ciągle. Dead jeden. No i porażka, no. Ale to na szybko wbiłem. Teraz zrobię jeszcze kolejny filmik. Na szybko. I ten. I... Może na inną grę pójdę nagrywać. Coś innego. Sorry. Bardzo przepraszam, ale coś jeszcze mam nie ten. Muszę sobie mikrofon dalej dać. Nie wiem, czy mnie nie będzie gorzej słychać, ale... O Boże, mam źle klawiaturę daną. Mi przeszkadza kabel od słuchawek. Oj, o, co, co, co się stało? Co się odwaliło?
E, co jest? Chodzić mogę. Przybliżać mogę. Dobra, niech ktoś mnie zabije może. No tak. Podejdę, gdzie człowiek będzie iść. W miarę na środku. No, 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 zabij mnie, zabij mnie. Dobra, gratulacje. Brawa ci mogę bić. Aha, dalej? No to dobra, no to na szybko, na szybko robię przerwę i... I wbiję za chwilę, bo muszę. Wbijam na nowo. Ja nie wiem, co się stało. Że muszę wbić na nowo, ale no niestety. Eee. Też będę prowadził kanał na Twitchu ogólnie. Od razu mówię. Eee. Będę streamował tam. Najczęściej to pewnie będzie albo niedziela, albo poniedziałek. Jezu, co ja mówię? Nie poniedziałek. Albo sobota, albo piątek. Najczęściej będę odpalony wtedy tam. A tak to będę po prostu nagrywał na YouTubie. No. Ej, dobra, teraz płynniej chodzi, jak to odpaliłem drugi raz. Dobra. Jednak nie chodzi płynniej. Zabiłem gościa, ale nie chodzi płynniej. A gościa nie bym zabił. A chłop by już leżał, tylko... Mhm. W ogóle, e, mam pytanie do was. Jakiej, jakiej muzyki wy słuchacie na przykład? Bo ja różnej muzyki słucham. Oj, on mi wyskoczył! Aha, od pleców, od przodu. No co jeszcze? Odkąd mam dostać? Może nie będę mówił, bo to YouTube. Ale możecie się domyśleć, co chciałem powiedzieć. Oczywiście chciałem powiedzieć, że od góry i od dołu jeszcze powinienem dostać. Wy sobie nic nie myślcie niektórzy.
Ale zeskoczyłem. Prosto na kogoś. No od pleców naprawdę! Ktoś se jaja robi. O, asystę mam. Skąd? Ale ładną pesteczkę dostałem, bo od razu zginąłem. Nie no, ja po, po prostu mi się ekran czarny zrobił i tyle. Nawet nie pokazało, że dostałem. Po prostu zginąłem. Boże, możesz się nie blokować. No to jeszcze bardziej mi utrudnia. O, dobra. Trochę ładnie. Kto nosi anime skiny? Hello! Mamy dwa tysiące dwudziesty piąty. Wszystkie osoby z mojego rocznika, które znałem, przestały już oglądać anime. Może poza jedną osobą, ale to, to jest akurat wyjątek. Czemu ten skin jest podobny do skina Snoop Dogga? Zabiłem go? Zabiłem go! U, PogJump! Jak ja go nie zabiłem? Może asysta? Asysta poleciała. Dobra. Leciał hedzik.
Aj, aj, aj. To mam przypiks? Fuck! Kurde. Jestem zdenerwowany. Ażem dostał od pleców. Mm. Uwielbiam to, jak dostaję od pleców. Prosto od pleców. To jest tak satysfakcjonujące, jak się dostaje od pleców. Muszę sobie lepszą broń kupić. Który mam poziom? O, trzynasty, to idealnie. No oczywiście, no. Dobra, jak jeszcze raz zginę, to... No. Dobra. Jakie to ma obrażenia? Że... Ja go szybciej nie zabiłem przypadkiem? Czy ja też od pleców dostawałem, naprawdę? Aha! Naprawdę nie poleciał ten granat?
Ogólnie w tą grę też będę grał. Jak tu będzie, nie wiem, z... Pod tym filmikiem dwie łapki, to, to nagrywam kolejny filmik z tej gry. Dobra. No to chyba kończę.